Powiatowe Święto Miodu w Kiełpinach to wydarzenie, które co roku przyciąga miłośników pszczelarstwa, lokalnej tradycji i naturalnych smaków. To niezwykła okazja, by dowiedzieć się więcej o tajemnicach pszczół oraz spróbować najróżniejszych gatunków miodu produkowanego przez lokalnych mistrzów.
Powiatowe Święto Miodu w Kiełpinach ma swój już wydźwięk i tradycję. Myślę, że przede wszystkim promowanie naszej przyrody oraz owadów miododajnych niewątpliwie na pewno wpływa na stan naszego ekosystemu. Sądzę, że to wydarzenie wyjątkowe jest źródłem inspiracji dla mieszkańców, ale i w szczególności dobrą zabawą, integracją i cóż, pięknym czasem dla nas wszystkich.
Mamy stoiska gastronomiczne, plac zabaw dla dzieci, dmuchańce, stadnina koni, gościnnie u nas jest starosta powiatowy, burmistrz Lidzbarka, dużo gości.
Jesteśmy dzisiaj na święcie miodu w gminie Lidzbark. Jest to ważne dla mnie również z tego względu, że mój dziadek miał pasiekę, ja również mam pszczoły i bardzo się cieszę, że te pszczoły są doceniane, bo jak powiedział Einstein, gdy nie będzie pszczół, nie będzie i ludzi. Także każda akcja, która promuje pszczelarstwo, promuje pszczoły, jest dla mnie, mieszkanki Warmii i Mazur, posła z tego okręgu, bardzo ważna. Także wszystkim życzę dobrej zabawy i pamiętajmy o tym, że pszczoły są bardzo ważne.
Są piękne stoiska, ładna pogoda, dopisała nam publiczność, no ale nie o tym chcę mówić. Chcę przede wszystkim powiedzieć, że rok pszczelarski 2025 był bardzo trudnym rokiem ze względu na bardzo trudne warunki wiosenne, przede wszystkim zimno, chłodne noce, kapryśna pogoda, co przyczyniło się, że zbiory tego roku, szczególnie miodu lipowego, kiedy mieliśmy do czynienia z opadami deszczu i to intensywnymi, są mniejsze niż w latach ubiegłych. Drugi problem to jest konkurencyjność. Dużo miodu jest importowanego z zagranicy, nie tylko z Chin czy Ukrainy, ale także i innych krajów, Wietnam, prawda, i Ameryka Południowa, po bardzo niskich cenach. Dochodzą też sygnały, że pojawia się miód również zafałszowany na rynku. W związku z tym jest taki serdeczny apel do wszystkich mieszkańców, ci co będą oglądali, słuchali, żeby wspierać polskich pszczelarzy, kupować polski miód, bo pszczoły z Chin tu nie przylecą i nam nie zapylą naszych ogrodów, kwiatów, pól uprawnych.
To nie tylko raj dla smakoszy, ale również szansa, by wesprzeć lokalnych producentów i dowiedzieć się, dlaczego pszczoły są tak ważne dla naszej planety.